Influencerka i youtuberka Sheeya, która prywatnie jest partnerką innego znanego youtubera Gimpera, przyznała niedawno, że od jakiegoś czasu są oni w otwartym związku.
Od jakiegoś czasu jesteśmy z Tomkiem w otwartej relacji. Spotykamy się też z innymi ludźmi i do tego przydaje mi się moje konto na Tinderze.
I przyznała, że zdaje sobie sprawę, że dla wielu osób może być to dziwne, szokujące,
Wiem, że dla niektórych z Was może być to dziwne, szokujące, nienormalne albo jakieś tam inne.
że mają inne preferencje.
My z Tomkiem oboje mamy różne preferencje, czy po prostu jakieś postrzeganie na sprawę, które, no tak jak mówię, może wydawać się niektórym ludziom dziwne. Nam się to sprawdza. Oboje jesteśmy zadowoleni. Oboje podjęliśmy tą decyzję wspólnie. Każdy się na nią zgodził. I dopóki nam jest w tym dobrze, to myślę, że jest to zupełnie w porządku.
Wyznanie to wzbudziło dużo emocji i pojawiło się ogrom rozmaitych komentarzy pod tym filmem i w sieci. Ponieważ dostałam trochę wiadomości, żeby pochylić się nad tym tematem, postanowiłam to zrobić, wypowiedzieć się na temat otwartych związków, czy w ogóle mają szansę na przetrwanie, jakie problemy z nich wynikają oraz odwołać się do komentarzy osób, które w takich związkach są lub były, posiłkując się również opiniami specjalistów, którzy takie pary mieli w terapii. Związek otwarty to związek, w którym partnerzy w pewnym momencie godzą się na relacje seksualne z innymi osobami. W związku otwartym przez lata żyła Kalina Jędrusik ze swoim mężem Stanisławem Dygatem, czy też Will Smith i jego żona Jada Smith. W takim związku relacje z innymi nie muszą być ograniczone tylko do aktywności seksualnej. Wiele zależy od tego, co partnerzy ustalą między sobą, jakie zasady przyjmą oraz to, jaki jest to rodzaj relacji. Podstawą związku otwartego jest zgoda. Wszystkie osoby zaangażowane w związek muszą wyrazić zgodę na ten otwarty związek i to, jak będzie wyglądał, jest kwestią ich ustaleń między sobą. W praktyce to wygląda bardzo różnie, bo jedni chcą ustalać stałe reguły, u innych będą to zasady ustalane na bieżąco, jedni będą swoje przygody chcieli zachowywać dla siebie, inni będą chcieli wiedzieć, z kim sypia ich partner i znać wszystkie szczegóły, inni nie będą chcieli wiedzieć, jak daleko się posunąć, gdzie jest granica, co jest jeszcze ok, a co już nie, to kwestia wewnętrznych ustaleń. Powodów może być wiele. Dla jednych będzie to sposób na rutynę, dla innych będzie to potrzeba spróbowania z kimś innym i urozmaicenie życia seksualnego. Często pary po 7-8 latach według statystyk decydują się na swingowanie, więc w tym przypadku chodzi tylko o seks. To partner zawsze musi być tym najbardziej wyjątkowym, więc powodem może być brak satysfakcji w łóżku, ale również odmienne preferencje odnośnie aktywności seksualnej partnerów, brak kompatybilności w łóżku, brak seksualnej bliskości w ogóle, czy też potrzeba emocjonalnej bliskości jest więcej niż jedną osobą. I w tym przypadku byłaby to poliamoria. Na otwarte związki często decydują się pary, które przechodzą jakąś formę kryzysu w związku. Mają nadzieję, że otwierając go wróci ogień, że zazdrość dobrze im zrobi, że to da powiew świeżości, ale niestety tak zazwyczaj się nie dzieje. Decyzja o tworzeniu związku w wyniku kryzysu może doprowadzić do tego, że kryzys się będzie pogłębiał, a nie minimalizował. Otwarte związki są bardzo trudne i osoby, które decydują się, aby w nich być, muszą zmierzyć się z wieloma problemami, aby mogły one faktycznie funkcjonować. I dzisiaj omówimy kilka z nich.
Jurg Willi, psychiatra, specjalista psychoterapii, który wprowadził termin koluzji w związku, napisał, że kilka związków to przeciążenie dla jednego człowieka. I jest w tym dużo prawdy. Otwarte związki są skomplikowane. Relacja z jedną osobą bywa trudna, a jeżeli tych osób jest więcej, a do działania zaczynają dochodzić inne zmienne, jak chociażby emocje, to sprawy zaczynają się komplikować. Dynamika uczuć i emocji, które doświadczamy, kiedy jesteśmy parą, znacząco różni się od dynamiki emocji, kiedy w relacji zaczyna pojawiać się więcej osób. I wynika to z prostego faktu, że powyżej dwóch osób przestajemy być już parą, a zaczynamy być grupą, a dynamika relacji w grupie jest skomplikowana i zupełnie inna niż w przypadku pary. I można to zaobserwować chociażby po tym, że inaczej zachowujemy się, kiedy jesteśmy z kimś jeden na jeden, a inaczej, kiedy jesteśmy w grupie. Należy też zdawać sobie sprawę, że nie jesteśmy robotami. W każdej chwili trwania otwartej relacji mogą pojawić się uczucia do innej osoby znajdującej się poza oryginalnym związkiem, a to może bardzo skomplikować sytuację, zwłaszcza jeżeli nie będziemy tego komunikować naszemu partnerowi. Na subreddicie poświęconym otwartym związkom bardzo wielu użytkowników pisało, że na pewnym momencie trwania relacji ich partner poznawał kogoś innego, dla kogo odchodził z pierwotnej relacji i rozpoczynał nowy, zamknięty już tym razem związek. Otworzenie związku może nieodwracalnie zniszczyć wcześniej zbudowaną relację. Trochę jak otwarcie puszki Pandory. Nie da się jej potem od tak po prostu zamknąć i wrócić do punktu wyjścia. Możemy nie posiadać wystarczająco dużo zasobów, by udźwignąć tego typu relacje, bo może się to okazać za trudne emocjonalnie, mimo iż poznawczo wydawało się to do ogarnięcia. Obrażenia emocjonalne, które możemy ponieść, mogą być tak duże, że zwyczajnie przestajemy czuć to, co wcześniej czuliśmy do partnera, a ponieważ takiego układu i doświadczeń z nim związanych nie możemy już cofnąć, no to bardzo często decydujemy się na całkowite zakończenie relacji. W idealnym świecie otwarty związek wyglądałby tak, że osoby, które się na niego decydują, chcą go w takim samym stopniu, mają takie same oczekiwania jak druga strona, ale tak zazwyczaj się nie dzieje. W takich relacjach zawsze będą występować pewne dysproporcje, bo w rzeczywistości jedna strona zawsze chce tego trochę bardziej niż druga lub będzie widziała ten układ na trochę innych warunkach. To dlatego, że jesteśmy od siebie różni, to normalne. No i wtedy zaczyna się problem, bo jedna strona będzie z takiego układu trochę bardziej zadowolona od drugiej, albo po czasie w ogóle nie będzie jej to odpowiadało. Dużo par decyduje się na otwarty związek, bo nie do końca wie, na co się pisze. Pewne rzeczy wychodzą w praniu. Uczucia, które wydawały się, że się nie pojawią, jak na przykład zazdrość, nagle się pojawiają. Kwestie, które wydawały się być ok na papierze, nagle nie są już ok w praktyce, kiedy faktycznie mają miejsce, bo na przykład jeden z partnerów ma więcej partnerów poza związkiem od drugiego i tak dalej. Dlatego tak ważna jest w przypadku związku otwartego świadomość partnerów, motywacja i pewność, że wiedzą, na co tak naprawdę się godzą i jakie mogą być tego konsekwencje. Ważne, żeby się upewnić, że ta relacja nie sprawi, że będą się nawzajem krzywdzić i upewnić się, czy pomysł na otwieranie relacji nie oznacza tak naprawdę końca istniejącego związku.
Wiele osób może złapać się za głowę, myśląc o takim typie związku czy małżeństwa. W końcu wykracza to poza znany nam standard i zdecydowanie wykracza poza to, co społecznie akceptowalne w naszej kulturze. Osoby pozostające w otwartych relacjach są bardzo narażone na stygmatyzację ze strony społeczeństwa, zwłaszcza jeżeli przy okazji są osobami publicznymi. Zarówno w polskim, jak i w zagranicznym internecie mieliśmy w niedawnym czasie kilka przypadków osób, które otwarcie mówiły o tym, że były lub nadal są w otwartych relacjach. Rok temu Rafał Masny na swoim kanale na YouTube opowiedział o otwartej relacji, w której swego czasu się znajdował. Film miał ogromną liczbę łapek w dół, a w komentarzach roiło się od prześmiewczych wpisów, które wylały się również daleko poza samego YouTube'a. Bycie w otwartym związku prawdopodobnie nigdy nie spotka się ze zrozumieniem osób, które pozostają w monogamicznych związkach. Może być odbierane jako jakaś forma dewiacji, słabości czy podporządkowania się partnerowi. Pojawiają się również opinie, że takiej formy relacji nie powinno się w ogóle nazywać związkiem. Wszystko to może być oczywiście ogromnym obciążeniem psychicznym dla każdej ze stron znajdującej się w takiej relacji, co oczywiście może również odbić piętno na samym związku, zwłaszcza jeżeli przejmujemy się opinią innych osób. Zazdrość to najczęstsze słowo, które pojawia się w kontekście otwartych związków. W większości przypadków osoby będące w tego typu układach przyznają, że nigdy nie pozbyły się uczucia zazdrości i trwało ono z nimi od samego początku do samego końca relacji. Wynika to z prostego faktu, że zazdrość jest czymś, czego bardzo trudno jest się nam całkowicie wyzbyć. Nawet jeżeli na świadomym poziomie w pełni akceptujemy to, że nasz partner spotyka się z osobami poza relacją, to na podświadomym poziomie może to budzić mimo wszystko pewne obawy. Właśnie dlatego osoby pozostające w otwartych związkach powinny cechować się zdecydowanie ponadprzeciętnym zaufaniem do partnera oraz pewnością siebie i wysokim poczuciem własnej wartości. W takiej relacji jakiekolwiek kompleksy, obawy bardzo szybko wyjdą na powierzchnię i będą wręcz krzyczeć przez wielki megafon. Umiejętność radzenia sobie z zazdrością również jest wręcz kluczowa dla osób decydujących się na otwarty związek. Jeśli do tej pory czułaś się bezpiecznie w waszym monogamicznym związku, albo mimo tego odczuwałaś jakieś obawy, lęki, zazdrość, porównywałaś się z innymi, to związek otwarty to jeszcze bardziej spotęguje i bez wątpienia wystawi Cię na jeszcze większe porównywanie z innymi, którego możesz po prostu nie udźwignąć. Aby otwarty związek miał w ogóle sens funkcjonować, powinien bazować na konsensualnej zgodzie. Niestety, ale w bardzo wielu przypadkach jeden z partnerów może czuć się przymuszony do takiego układu. I wynika to z faktu, że w wielu związkach nie ma równowagi sił, tylko jedna strona ma więcej do powiedzenia do drugiej. I w przypadku, kiedy pewnego dnia jeden z partnerów przyjdzie do drugiego i powie, że dusi się w związku i chciałby go otworzyć, bo inaczej odejdzie, no to ta druga strona może w takiej sytuacji z lęku przed utratą partnera się zgodzić, mimo że taki układ wcale jej nie odpowiada. Oczywiście na początku może robić dobrą minę do złej gry, ale z czasem emocje wybuchną i dojdzie do konfrontacji. Czy tego typu relacje mają rację bytu? Czy da się to w ogóle ogarnąć? W teorii tak, ale trzeba mieć świadomość, że Jest to naprawdę trudne i że nie będzie już powrotu do tego, co było wcześniej. W tego typu relacjach kluczowa jest ciągła komunikacja z partnerem, ustanowienie jasnych zasad i granic, których nie wolno przekraczać. W przypadku braku komunikacji, wystąpienia jakichkolwiek nieporozumień czy nadużyć zaufania ze strony partnera, możemy być pewni, że taka relacja bardzo szybko natrafi na kryzys. Pamiętajcie, że to, jaki związek tworzymy, zależne jest w dużej mierze od tego, jak zostaliśmy wychowani i w jaki sposób tworzyło się relacje w naszym otoczeniu. Każdy człowiek ma w związku z jednej strony potrzebę pewnej wolności i swobody, a z drugiej przynależności i bezpieczeństwa. I są to potrzeby, które w ciągu naszego życia i naszych związków nieuchronnie się zderzają. U każdego te potrzeby będą też inaczej się prezentowały i każdy z nas będzie w innym miejscu na tej skali, na której z jednej strony jest klasyczna monogamia, a na drugiej skrajna niemonogamia. Jeśli ktoś chce realizować swobodę seksualną w związku, to taka forma relacji, która na to pozwala, może być dla niego odpowiednia. A jeśli ktoś chce być z jedną osobą i tylko z jedną i potrzebuje przynależności i wyjątkowości, odnajdzie się w związku monogamicznym. To już od nas i naszych potrzeb zależy, jaki rodzaj relacji będzie nam odpowiadał najbardziej, jakiego partnera wybierzemy i jakie wartości będą przyświecały jednemu i drugiemu. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Po więcej związkowych info zapraszam Was na mój newsletter, do którego link znajduje się poniżej. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Pa!